Tym razem parę słów o odchwaszczeniu ozimin. Większość z Państwa odchwaszczała zboża jesienią i bardzo słusznie. Natomiast pamiętajmy o tym, że takie plantacje należy zlustrować, chociażby z tego względu, że mamy coraz dłuższe jesienie i nie mamy zimy, co sprawia, że długość działania produktów jest krótsza. Ona nie jest krótsza, bo jest krótsza, tylko te pięciomiesięczne działanie średnio, powiedzmy, które mieliśmy na ogół, było przerywane zimą. Wtedy produkty się nie rozkładały, ale przez to działały dłużej. Działały do połowy kwietnia, czasami do początku maja, później się rozkładały i ich nie było. Natomiast w przypadku takiego roku jak teraz, jesienne produkty mogły skończyć już częściowo swoją aktywność już w marcu, czyli możemy się spodziewać, że znowu nam zaczną wschodzić chwasty, także warto pola zlustrować, pomimo tego, że zabiegi się robiło jesienią. Natomiast my jesteśmy tutaj na plantacji o pszenicy, jest Wielkopolska, jest początek marca, gdzie plantacja nie była odchwaszczana i widzimy bardzo duże nasilenia chwastów, w tym głównie miotły zbożowej, wyczyńca, chabra, ale cała gama również. Chciałbym się skupić na miotle zbożowej i na wyczyńcu. Miotła zbożowa, najgroźniejszy i najpowszechniej występujący chwast, która w tej chwili na tej plantacji osiągnęła fazę krzewienia gdzieś 22-23, czyli jest w optymalnym momencie do zwalczania produktami wiosennymi. I wyczyniec, bardzo trudny chwast. To połączenie sprawia, że dobór produktów do zwalczania chwastów jednoliściennych na tym polu staje się trudniejszy. I tutaj propozycja dla tych, którzy mają problemy z wyczyńcem i z miotłą razem, ale nie tylko. Preparat Atlantis Star to jest produkt, który wszedł na rynek w zeszłym roku i taki, nazwijmy to, produkt od trudnych chwastów jednoliściennych, czyli począwszy od miotły, wyczyńca, stokłosy, życicy, polecany do stosowania w tej fazy. Dawka, jeśli chodzi o miotłę i o chwasty dwuliścienne, te standardowe w mieszance z czymś na dwuliścienne, to 150 gram. W przypadku takich trudnych chwastów, tych bardzo trudnych jak wyczyniec, bo pamiętajmy, że wyczyńca bardzo ciężko jest zwalczyć jednym zabiegiem i generalnie zalecamy zabieg i jesienny, i wiosenny. Dawka do wiosennego zwalczania wyczyńca i stokłosy zaczyna się od poziomu 0,25 w górę. I w tej fazie właśnie jak najwcześniej zalecamy wykonać ten zabieg.